Dziś właśnie weźmiemy sobie na tapet agentów AI lub poprawniej mówiąc agenty AI, abyś zrozumiał, czym tak naprawdę są. Pokażę Ci trzy poziomy, dzięki którym agenty AI przestaną być dla Ciebie czarną magią. Zobaczysz, jak to się rozwinęło od prostych chatbotów do czegoś, co serio jest zaawansowane. I uwaga, bo na końcu zdradzę Ci, jak rozpoznać prawdziwego agenta AI od zwykłej automatyzacji. To jest ten moment, kiedy robi się naprawdę ciekawie, także lecimy. Startujemy od podstaw. Poziom pierwszy, czyli LLM-y, czyli duże modele językowe. Brzmi groźnie, ale spokojnie. To po prostu takie turbomózgi do tekstu jak ChatGPT, Gemini czy Grok. Dajesz im polecenie, czyli prompt, a one wypluwają odpowiedź. I to jest proste. Służy do pisania maili, podsumowań, generowania tekstów, jakichś tam analiz, nawet do kodowania. Te aplikacje czatowe już znasz i w pewien sposób to jest właśnie głównie ich zadanie. Ale jest tutaj pierwszy haczyk. Spróbuj zapytać na przykład ChatGPT, kiedy masz następną wizytę u dentysty. Co się stanie? No właśnie nic się nie stanie, bo on tego nie wie, bo nie ma dostępu do Twojego kalendarza. I to jest mega ważne. LLM-y działają na wiedzy, którą dostały podczas treningu, ale nie mają pojęcia o Twoich prywatnych sprawach czy firmowych systemach, dopóki ich tam nie podłączysz. Ale o tym później. Mają ograniczoną wiedzę i działają po prostu pasywnie. Także zapamiętaj, LLM-y to ograniczona wiedza i pasywność. To zaraz się przyda. No dobra, lecimy dalej. Skoro LLM-y same z siebie nie ogarną Twoich danych, to co robimy? Tutaj wjeżdża drugi poziom, czyli AI Workflows, czyli przepływy pracy. Wyobraź sobie, że mówisz do AI: słuchaj, jak zapytam o dentystę, to najpierw sprawdź mój kalendarz, a potem dopiero mi odpowiedz. I to jest właśnie workflow. My, ludzie, ustawiamy ścieżkę, po której AI ma się poruszać. AI często korzysta wtedy z różnych narzędzi. Kalendarza, bazy danych, API, w zależności jak taki workflow skonfigurujesz. No i teraz, słyszałeś o RAG, Retrieval Augmented Generation? Brzmi jak coś z NASA, ale to po prostu taki workflow, gdzie AI najpierw szuka info w bazie danych, a potem dopiero generuje odpowiedź. Nazwa jest trudna, a zasada prosta jak drut. Zobacz na ten przykład. Możesz ustawić workflow, który codziennie rano zbiera linki do nowych artykułów z Twojej branży, wrzuca je na przykład do Google Sheets, następnie inny LLM to wszystko redaguje, a kolejny tworzy z tego podsumowanie z najważniejszymi punktami dla Ciebie. Czy to jest magia? No może trochę tak, ale to wciąż to Ty musisz ustawić każdy z tych kroków. I tutaj znowu jest haczyk. Jak w tym workflow masz tylko dostęp do kalendarza, a zapytasz o pogodę, to AI się po prostu tutaj wyłoży, bo nie ma ścieżki do serwisu pogodowego, gdyż takiej nie uwzględniłeś. Musisz sam dodać kolejny krok. A jeśli podsumowanie artykułów, newsów, które zostały dla Ciebie zebrane, nie są tak dobrej jakości, jakbyś tego oczekiwał, to kto musi powiedzieć AI, żeby to ulepszyło? No właśnie Ty.
W workflowach to człowiek jest szefem i to on decyduje co i jak. Ale co by było, gdyby AI mogło samo wymyślać, co zrobić? No i tutaj zaczyna robić się naprawdę ciekawie, bo wchodzimy na trzeci poziom, prawdziwą magię, czyli agenty AI. To jest właśnie ten moment, kiedy dowiesz się, czym jest agent AI. Bo czym różni się agent AI od workflowu? To już nie ty mówisz, zrób to, potem tamto. Dajesz agentowi cel, a on sam wymyśla, jak go osiągnąć, jakich narzędzi użyć, co zrobić. I LLM tutaj staje się decydentem. Zapamiętaj dwa słowa: rozumowanie i działanie. To jest esencja agenta AI. Agent najpierw rozkminia, dobra, mam z newsów wyłuskać najważniejsze rzeczy i podać je na tacy, jak to ogarnąć? Więc najpierw zbiorę sobie na przykład linki, potem je podsumuję, potem wypunktuję najważniejsze informacje w przystępnej formie. I potem zaczyna działać. Korzysta z Google Sheets, Perplexity, Claude'a, co tylko ma pod ręką i co ogarnie dane zadanie. Ale najlepsze dopiero jest przed nami. Agent AI potrafi sam się poprawiać. Pamiętasz, jak w Workflow to ty musiałeś poprawiać te kiepskiej jakości newsy? Agent może sam użyć innego LLM-a jako krytyka, który oceni pierwszą wersję i powie za nudne, dodaj emocje albo coś innego. I agent sam poprawia tak długo, aż będzie dobrze bez Twojego udziału. Także widzisz tutaj różnicę? Od pasywnego LLM-a poprzez workflow, gdzie Ty sterujesz, aż po agenty, którzy sami myślą i działają. To jest właśnie ta ewolucja. Wiem, że na początku może się to wydawać skomplikowane, ale jak widzisz, krok po kroku wszystko się układa. A Ty widzisz już, do czego mógłbyś użyć takiego agenta w swojej pracy albo codziennym życiu? <laughs> Daj koniecznie znać w komentarzu, bo jestem serio mega ciekaw, jakie macie pomysły. No ale dobra, żeby to wszystko teraz poukładać, musimy zrobić jedną rzecz. Polajkować film i zasubskrybować ten kanał. <laughs> No może niekoniecznie, ale serio bardzo to z Piotrkiem docenimy. A tak całkiem serio, to zobaczmy to na jednej grafice. Poziom pierwszy, LLM, czyli chatgpt, input w postaci promptu i output. Poziom drugi, AI Workflow. Ty programujesz ścieżkę, LLM korzysta z narzędzi, ale to ty decydujesz co i jak. Poziom trzeci, agent AI, dajesz cel, LLM rozumuje, działa, obserwuje, iteruje, aż osiągnie pożądany wynik. I nie ma co się oszukiwać, przejście od workflow do agenta to jest naprawdę duży skok, ale to ten właśnie skok otwiera nam zupełnie nowe możliwości w działaniu. No i na koniec przede wszystkim zachęcam Cię do dołączenia do naszej darmowej Akademii Startuj.AI, gdzie rozwiniemy ten temat bardziej. Nauczysz się, jak samemu zacząć budować nawet proste automatyzacje, które naśladują agenty AI. A i już w tym tygodniu przygotowaliśmy dla Was webinar wewnątrz Akademii, gdzie nauczymy Was, jak stworzyć własnego asystenta AI, więc koniecznie dołączajcie. No i tak jak już wspomniałem, daj znać w komentarzu, do czego Ty użyłbyś najchętniej agenta AI. Czekamy na Wasze pomysły. No tymczasem dzięki za oglądanie i dotrwanie do samego końca. Trzymajcie się i widzimy się niedługo w kolejnym filmie. Cześć!